Trafiłem ostatnio na ciekawą grę na Steamie. Słyszałem o jej pierwszej części i sobie ją na tyle zespoilowałem filmikami na YouTubie, że nie czuję potrzeby w nią grać. Ale dwójka wygląda zachęcająco. Ma bardzo dobre opinie, więc postanowiłem dać jej szansę. I kilka słów o tym, co będziemy tutaj robić. Postaramy się odkryć lore Fear and Hunger 2 bez użycia wiki. Cały gameplay będzie bez użycia wiki, cała historia bez użycia wiki i spróbujemy sobie rozbić na części pierwsze. Wykorzystamy tego narzędzia zapewne jak Miro. No i to chyba tyle wstępu. Jeszcze parę zasad co do komentarzy. Bez spoilerów. Jedne, co można spoilować, to jakieś głupie mechaniki, których z gry się nie da wyciągnąć. Z jakiegoś powodu tam są. Ale to, co da się odkryć, zostawcie mi do odkrycia, bo to jest w sumie największa zabawa z tego typu grami. No to bez zbędnego przedłużania, posłuchajcie historii pierwszej postaci. Okej, gra zawiera przemoc, gore, narkotyki i tak dalej, więc powodzenia z monetyzacją. I mam nadzieję, że będzie mniej cenzurowania niż w jedynce. Chociaż już po scenie tytułowej widać, że może być z tym średnio. Okej, przedstawię naszych bohaterów. Mamy tak, byłego żołnierza, okultystkę, doktora, mechanika. Tej postaci widzę, że nie mają imion. Okej, nie zrobię żartu o tym, jaki jest koloru ten mag. Botanistka. O, to wygląda jak Jojo charakter. To chyba będzie nasz pik na pierwszą grę. I dziennikarka. Życie w podziemnym świecie boksu nauczyło cię boksu. <laughs> Marco. Marco. <laughs> Easy mode. <laughs> Fear and Hunger. Mimo że gramy na fabuły, to szanujmy się. Nie.
Vatican City, znane miasto. Czyli gra się dzieje w Europie? Traveling is overrated. Legit. Okej, czyli klasyczna historia, mamy sierotę. Ale nie wiem dokładnie, co się stało. I nasz bohater Marek ma siostrę. Okej, mam już pierwsze wybory w grze. Myślę, że kradzież kieszonkowa to jest coś, co dzieciaki mogłyby robić. Wiemy kraść. No, dobrze. Po pierwsze, zwiększ masę. Ricardo Accordo. Okej, mamy więc rodzinę Accordo. Rodzinę kryminalną z Vatican City. <laughs> Okej, chciałem zażartować, że są z kościoła, a tu widzę, że mamy powiązania z kościołem. Kto by się spodziewał? Watykan i kościół.
Dobra, celność brzmi najbardziej użytecznie. Nie mam pojęcia, czegoś spodziewać w tej grze. Tutaj mamy kolejne trudne wybory. Powiedzmy, że uciekniemy przed Ricardo. Aha, dobra, tak nie ma to znaczenia. Wkurzające jest to, że ten pociąg w tle się rusza cały czas. Przecież czytanie strasznie przeszkadza.
Coś czuję, że czytanie tego tekstu będzie dłuższe niż rzeczywisty gameplay. Za pierwszym razem szczególnie. Okej, jest Country of London. I to już nie jest tak oczywiste odniesienie do rzeczywistości jak Watykan. Jedzenie brzmi sensownie. Moldy bread. Super. Się przygotowałeś, chłopie. Prehevil to będzie nasze miejsce gry, jeżeli dobrze rozumiem. Bohemii. Strasznie dużo rzeczy do skipowania. Chyba że intro będzie jechanie pociągiem przez godzinę. Na szczęście nie. Przepraszam. Przepraszam. <laughs> Chyba go się nie dało obudzić. A, przykro, po prostu kończy rozmowę. Nie, to nie. Tu był narysowany ten znak. Nie, nie da się interakcji zrobić. Pep pills. Nie tyle miętówki, co stymulant. Oho, więcej bagażu. Brzmi sensownie. Dobra. Dokładnie tego się spodziewałem po zapałkach, że można nimi rozpalić ognisko. Okej, jest broń palna. Nasza postać raczej z niej nie skorzysta, ale jest. Something feels off. No dokładnie. Strasznie dużo walizek. Janitor. Wygląda jak coś trzeba będzie zacenzurować.
Okej, czyżby to był koniec gry właśnie? <laughs> Próbować z nim pogadać, to raczej się nie uda. Wygląda bez sensu, ale spróbujmy. Okej, tak jak myślałem, to jest właśnie GG. Czym jest rev up? Okej, nie mam pojęcia, co zrobiło. Możemy gardować, ekwipować. Dobra, zaatakujmy nóż. Tu się chyba skończy wspaniała historia Marka. Sak, tak. Dobra, idźmy na głowę. No, nie tak łatwo.
No i w pizdu, i wylądował.
Fear and hunger, everyone. Okej, jeszcze o dziwo żyjemy. Okej. To już nie żyjemy. <laughs> Get back to work. Okej, dziwo gra się nie skończyła. Nie możemy zabrać sobą swoich nóg.
Są jakieś postaci. O, tego pana kojarzę z jedynki. To był jeden z nowych bogów. To jest czwórka z nowych bogów. Okej, czy ogólnie nie kojarzę do końca loru jedynki? Poza tam kojarzę jeden run dosłownie zrobiony, sobie tam oglądam jakieś streamki z tego. Z tego co kojarzę. Okej. Zauważcie, że znowu mamy nogi i ręce. Okej, kim jest Mysterious Person? Okej, w takiej sytuacji to brzmi jak najlepsza odpowiedź. Okej, Rare, Trickster Moon God. To jest Perkle. Celestial Majesty. O, okej. To nam trochę mówi o tym, że to jest Bóg. <laughs> To by się spodziewał. No, nic nie rozumiem. To wczułam się w postać. Albo to postać wczuwa się we mnie. No dobra. Dostań się do wieży.
Oczywiście, że to był sen. Chyba że się okaże, że mamy rzeczy. Czy mamy zapałki? To nam powie, czy to był sen. Mamy zapałki, czyli o nie, to nie był sen. Czyli w sumie kradzież nie była taka głupia. Bo i tak on by nas dorwał, pewnie był nie do pokonania. Nawet dla tak potężnej postaci, jak Marek. To jest, jak rozumiem, wyjście. Czy musimy iść dokładnie w całe miejsce, co wtedy? Okej, to brzmi jak coś użytecznego. Mamy mapę. Nie wiem, czy ta zielona kropka na dole to miejsce, gdzie jesteśmy. Być może. Ale jak już mówiłem, tak jak spodziewaliśmy, Prehevil to będzie nasze miejsce akcji. Jest Combat Manual. Wiecie, to jest po prostu tutorial zapewne. Tak, że odcinanie kończyn w dobrej kolejności. O, właśnie czym jest ten rev-up? Okej, czyli są po prostu specjalne punkty. Dobra, trzymając shift możesz ci dwie monety. Dobra, nas to raczej nie będzie dotyczyć, ale warto się dowiedzieć.
Dodali bieganie w tej grze. Fajnie, że to dodali ogólnie, bo bez wiedzy z jedynki byłoby ciężko. Wow, to było naprawdę intensywne intro, ale na szczęście pociąg mamy już za sobą i to jest dobre miejsce, żeby zakończyć pierwszy odcinek i podsumować, czego się dowiedzieliśmy. Najważniejszą rzecz dowiedzieliśmy się w sumie od przedstawiciela Boga Księżyca, czyli tego, że w ogóle bierzemy udział w Festival of Termina, w którym bierze udział 14 postaci, z czego wiemy, że 8 z nich to postacie grywalne, ale kim będzie brakująca szóstka? Na razie niewiele wiemy o postaciach grywalnych, poza tym, że okultystka pojawiła się w naszym śnie niemal jako jedyna z postaci grywalnych. W naszym śnie również pojawił się Salaryman, czyli ten koleś w garniturze. Poza tym poznaliśmy nasze opus magnum, które miejmy nadzieję kiedyś będzie nam dane zabić, czyli Janitora. Poznaliśmy Boga Rare, Trickster Moon God, czyli zapewne Boga Przestępców. Mamy trochę rzeczy pozafabularnych, które raczej nie będą miały większego znaczenia dla fabuły. W tym też organizację The Family wspomniana z historii naszej postaci. Ale poznaliśmy kilka miejsc fabularnych. Wiemy, że kraj, w którym jesteśmy, to Bohemia i Prehevil będzie naszym miastem, w którym będzie się rozgrywać chyba cała rozgrywka, a także Moon Tower, który pozwala nam na komunikację z tym właśnie bogiem księżyca. To tyle. Subskrybujcie, bo na pewno wgłębimy się bardziej w Fear and Hunger i następnym razem horror już będzie dużo bardziej rzeczywisty. Do tego czasu trzymajcie się. Cześć.